Cześć, w tym odcinku przybliżę Wam nowość w Polsce i na Bałtyku, jaką jest downwind foil. Skupimy się na prognozie pogody i warunkach, jakie należy wybrać do pierwszych downwindów. Cztery najważniejsze rzeczy, czyli kierunek wiatru, siła wiatru, okres fali oraz kierunek swellu. Zaczniemy od najważniejszego, czyli kierunku wiatru, który powinien być wzdłuż wybrzeża. Wtedy downwind jest najłatwiejszy, najprzyjemniejszy i możemy cieszyć się jazdą z wiatrem i rozkołysem. Jeżeli wiatr jest delikatnie do brzegu, to również ten downwind można zrobić, ale takie warunki są trudniejsze, ponieważ rozkołys i wiatr dopychają cały czas do wybrzeża i trzeba po prostu walczyć, żeby wypływać cały czas od brzegu. Więc po prostu takie warunki są trudniejsze. To samo dotyczy wiatru delikatnie od brzegu. Wtedy po pierwsze trzeba płynąć daleko od brzegu, co jest mniej bezpieczne i też odbywa się po prostu walka, żeby, żeby nie oddalać się cały czas od wybrzeża, tylko utrzymywać tą bezpieczną, ten bezpieczny dystans. Także kierunek wzdłuż wybrzeża. Nasze polskie wybrzeże jest naprawdę dość mocno y, połamane, więc y, zawsze można znaleźć odpowiedni odcinek, na którym wiatr układa się dokładnie wzdłuż y, wybrzeża. Kolejna kwestia to siła wiatru. Tutaj takie najbardziej odpowiednie i najlepsze warunki na początek to jest przedział pomiędzy piętnaście i dwadzieścia pięć węzłów. Jeżeli ten wiatr jest słabszy, to oczywiście po pierwsze jest, jest trudniej spływać z wiatrem i z rozkołysem, ponieważ i rozkołys jest mniejszy i mam mniej, mniej wsparcia wiatrowego. A znowu, jeżeli ten wiatr jest za mocny, to na Bałtyku robi się duży, duży rozkołys, duży bałagan i w takich warunkach odnalezienie się wymaga już mm, większych umiejętności. Trzecia rzecz to y, okres fali, czyli okres rozkołysu. Na Bałtyku tak naprawdę mamy tylko swell wiatrowy, nie ma tego tak zwanego ground swellu, który jest na oceanach i który generuje bardzo dużą moc i tam takie dobre warunki to załóżmy od dwunastu do osiemnastu sekund i wtedy to, to są po prostu bardzo dobre, mocne fale z ogromną mocą. Na Bałtyku y, mamy taki przedział okresu fali od trzech Maksymalnie do dziesięciu, gdzie to dziesięć sekund, osiem, dziewięć, dziesięć sekund zdarza się naprawdę bardzo sporadycznie. Z reguły ten okres to cztery do sześciu sekund. I tutaj po kilkunastu spływach na Bałtyku w różnych kierunkach, przy wietrze wschodnio-południowym, przy wietrze zachodnim, północno-zachodnim, czy nawet północnym z, pół, z końca Półwyspu Helskiego do Gdańska, wiemy już, że jeżeli okres fali jest do pięciu sekund, to wybieramy większe foile. Z reguły jest to po prostu Jam tysiąc sześćset lub tysiąc czterysta O A R dziesięć, a jeżeli swell, jeżeli okres fali jest powyżej pięciu, sześć, siedem, osiem, możemy wybrać już mniejsze foile i tutaj najczęściej pada na Eagle'a X w rozmiarach osiemset, dziewięćset lub tysiąc, w zależności od wagi i oczywiście umiejętności. Czwarta rzecz to kierunek swellu. Na Bałtyku, ze względu na to, że mamy głównie wiatrowy swell, najczęściej ten swell po prostu układa się dokładnie tak samo jak wiatr, ale, ale nie jest to reguła, ponieważ zdarzają się sytuacje, kiedy na przykład na północy Bałtyku mieliśmy mocny wiatr i z tamtego kierunku swell kieruje się w kierunku naszego, w kierunku naszego wybrzeża i na przykład kolejnego dnia włącza się wiatr z innego kierunku. I wtedy może być taka sytuacja, że po prostu jeden swell przecina się z drugim i takie warunki po prostu też trochę utrudniają, ponieważ są duże zawirowania pod wodą. Jeden swell nas hamuje, drugi z drugim płyniemy, więc to utrudnia. Tutaj najlepiej jest po prostu wtedy, jeżeli swell jest z takiego samego kierunku jak wiatr. Na ten odcinek to wszystko. Na pewno będą kolejne odcinki dotyczące downwindów. Będzie odcinek o sprzęcie, będzie odcinek o akcesoriach, które są potrzebne na downwindy i o bezpieczeństwie. Śledźcie nasz kanał i zapraszam na kolejne odcinki.